I kochani, przyjechane do Kielc. Dziś mam szkolenie tutaj bardzo blisko, bo w tym hotelu, tu naprzeciwko. Także na pewno zdążę, mam 15 minut do rozpoczęcia szkolenia. No i co? Nowe doświadczenie, kochani. Jaki piękny dworzec w kształcie spodka, takiego kosmicznego. Natomiast tutaj mamy przepiękny kościół. Jak tu przejść? Przez pasy pewnie tam. Wszędzie pada śnieg, kochani. W Zakopanem, w Krakowie, nawet w Świętokrzyskiem. My jesteśmy w Świętokrzyskim, a tu ani śladu nie ma, kochani, śniegu. Więc nie wiem. Podobnież ma padać u nas dzisiaj po południu. Zobaczymy. Na ten moment, kochani, wzięłam sobie taką miseczkę, durszlak i idę po marchewkę, którą mam w piwniczce. Potrzebuję, chcę zrobić sałatkę, przepraszam, surówkę z marchewki do obiadku, do kotlecików, z piersi kurczaka i ziemniaczków. Jaki ruch z samego rana, zobaczcie, jak jeżdżą auta. Co chwilę coś jedzie. Dzień dobry, dzień dobry. Idę otworzyć kurki, kochani, tak jak mówiłam, z miseczką do piwniczki. Zobaczcie, mimo mrozów nadal te supertunie trzymają się całkiem nieźle. O matko, jakie tu było to... Będę dzisiaj też piec szarlotkę, to już ostatnia porcja moich jabłuszek i szkoda. No nic, będziemy kupować szarą renetę i to też będą pyszne szarlotki. My jako rodzina uwielbiamy, kochani, szarlotkę. Ta szarlotka u nas cały czas, cały czas. Jakie ciasto? Szarlotka. Jakie ciasto? Oczywiście, że szarlotka. Dzień dobry, kurki. Wychodzimy, wychodzimy, panienki. Światło gasimy, kurki mają, słuchajcie, przez całą noc świecone światełko. No nie na dwie naraz, bo się nie zmieszczą. Halo, dziewczyny. I zobaczcie, są kureczki, wyszły mi na trawkę, ale to może dobrze, podziubią trochę trawki. No wychodź, wychodź, takaś nieśmiała. Super.
Zobaczcie, jaka drużyna. To nie są wszystkie kurki, bo widzę, że tej małej to jest taki mały kogucik. Ja myślałam, że to jest kurka, a to się okazuje, że ten panicz pieje z samego rana, kukuryku, kukuryku. Więc jest to chłopiec. A gdzie jest dziewczyna? Nie wiem. Chyba siedzi jeszcze na grzędzie albo już usiadła znieść jakieś jajeczko, takie małe, ludkie jajeczka właśnie znosi. A i też są smaczne, bardzo dobre. Marchewka, kochani, wybrana, gotowa. Tutaj na wierzchu mam taką większą, bo do suróweczki, żeby mi było łatwiej obierać. Natomiast pod spodem jest taka drobniejsza i ona będzie dla naszych króliczków. Dzisiaj, kochani, obiadowe kotleciki. Tak jak mówiłam wcześniej, już w sumie mogłabym je wcześniej przerzucić na drugą stronę, ale nie jest źle. Jakoś to ogarniemy. Jedną ręką ciężko. I tutaj, hop, może tak. Będzie łatwiej. O, super. Tutaj jeszcze jeden. Natomiast, kochani, mam jeszcze trochę do smażenia, ale brakło mi jajek. Zobaczcie, jest tylko tyle. Muszę iść zobaczyć, czy moje kurki zniosły coś, bo wszystko wykorzystałam, słuchajcie, do ciasta. Tutaj ziemniaczki gotowe, zaczyna pianka się robić, więc będą za chwilę się gotować. A wszystkie jajka, które miałam, poszły na szarlotkę, kochani. Upieczona tylko musi wystygnąć, bo jest gorąca, ale też, tak jak mówiłam Wam wcześniej, robiłam strucle makowe. Prosto z Thermomixa, bardzo proste do zrobienia. Słuchajcie, pieką się zawinięte w papier do pieczenia przez godzinkę, więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Przedwczoraj byłam na szkoleniu. Wczoraj w sumie chyba nic nie nagrywałam, natomiast dzisiaj, kochani, sobota, wreszcie weekend, można coś podziałać. No i tak jak widzicie, pieczemy, obiadek robimy. Zrobiłam już szarlotkę, robię makowce, już się pieką. Zrobiłam też przepyszną surówkę, też z Thermomixa, słuchajcie. Ja teraz, kochani, uważam, że bez Thermomixa to chyba nie dałabym rady, bo jest tak mega wygodnie i tak dużo rzeczy można tam zrobić. I tak dużo rzeczy też robię, takich codziennych, że no, dla mnie to jest taki nieodłączny element kuchni, który każdy mógłby mieć, bo wiadomo, może nie powinien, tylko raczej mógłby, jeśli by chciał. Natomiast, no wiadomo, też nie każdego stać na taki drogi sprzęt. On teraz chyba kosztuje chyba 6,5 tysiąca, z tego co wiem. A jak my Agatko kupowaliśmy, wtedy co tata kupił, to ile on kosztował? 5200? 5200. Zobaczcie, cena podbiła się do góry bardzo.
Mówiłam Wam, że wszędzie pada śnieg, u nas nie ma. Był przez chwilę, parę płatków spadło, bo obserwowałam przez okno, robiąc te ciasta. A teraz nadal nic, słuchajcie, więc nie ma śladu po tym, co spadło, bo to było dosłownie kilka, kilkanaście płatków takich wirujących. Z tego, co patrzyłam, to po południu mają być dosyć intensywne opady śniegu, no zobaczymy. Rozłączę się, kochani, bo mi się kotlety przypalają, słuchajcie, i co z tego będzie. Obiad z głowy, moi drodzy, więc mogę się troszeczkę zaszyć w swojej sypialni i zrobić jakiś, wiecie, research. Ostatnio też oglądam namiętnie, cały sezon zresztą obejrzałam, Uporządkowani. Boże, nie pamiętam nazwy tego programu, nowy program na TVN-ie. Ja to oglądam na playerze, więc zawsze z jakimś tam opóźnieniem, ale to odgruzowywanie mieszkań bardzo mnie inspiruje i bardzo bym chciała też, słuchajcie, tak jakoś, nie wiem, nastrajam się pozytywnie, że też bym sobie u siebie w domu zrobiła jakieś porządki. Może ten mój dom nie jest aż tak bardzo zagracony jak w tych programach, ale zawsze, słuchajcie, są jakieś tam miejsca wstydu, szafy wstydu, pokoje wstydu, a czasami domy wstydu, kochani. Po prostu nie ma czasu i chęci na to, żeby zrobić tak, posprzątać, zrobić tak ładnie, porządnie, żeby być zadowolonym, bo ten czas i gonitwa tygodniowa, praca, szkoła, dom, obiad, wiecie, a też trzeba się zregenerować, też trzeba odpocząć, więc na to sprzątanie, słuchajcie, zawsze nie ma czasu. I nie świadczy to w ogóle o bałaganiarstwie, no bo słuchajcie, jak się robi coś w pośpiechu, to nigdy się nie robi dobrze i nigdy się nie robi, moi drodzy, i dokładnie, i odwalamy na później, na później, a później się zrobi z tego totalny bałagan. Moi kochani, mam tam karton, widzicie? Wzmocniłam troszeczkę spód kartonu, żebym mogła go później przenieść. I Wielkanoc, kochani, u mnie Wielkanoc, święta się zbliżają, zobaczcie, Bożego Narodzenia, a ja tutaj wywaliłam całą moją Wielkanoc. Tutaj też mam Wielkanoc i tutaj jeszcze odrobina, moi kochani, Wielkanocy, więc będziemy pakować te sreberka do pudła i opiszę sobie karton jako Wielkanoc i wyniosę na strych, bo takowy strych posiadam, kochani, tylko go nie używam. A skoro tam jest, to po co ma mi się to gracić, słuchajcie, w takim pomieszczeniu gospodarczym. Później ja nogą ruszyć nie mogę, bo i słoiki tam są, i Wielkanoc, i Boże Narodzenie, i jakieś tam kurtki stare, które są już po prostu nieużywane na co dzień, a może się przydadzą. Mam tam też mnóstwo słoików, jakieś farby, które są niedomalowane, które zostały, jakieś wiadra. Wałek, pędzel jest. Kochani, jest taka jakby przenośna lodówka.
Na wkłady. Co tam jeszcze mam, słuchajcie? No 1 300 000 wszystkiego i tak naprawdę żal wyrzucić, kochani, a jednak zostawić, a i tak się do tego nie wraca. No ale dzisiaj nie o wyrzucaniu, tylko o tym, żebym sobie ogarnęła Wielkanoc. Przyniosłam sobie zmiotkę, bo jakby coś było ukurzone, ubrudzone, to troszeczkę przemiotę. Przyniosłam sobie folię spożywczą i będę starała się każdą rzecz zawinąć, żeby mi się nie obtukła, bo jednak bardzo dużo rzeczy mam stricte z porcelany, więc nie chcę, żeby mi to gdzieś, wiecie, stuknie jedno o drugie i pozamiatane. Taki królik, nie pamiętam gdzie go kupiłam, a może i w Pepco, ale każda ta rzecz jest, wiecie, kosztowna. Na przykład mamy taki króliczek, zobaczcie, ja go kupiłam w Tedim, nie pamiętam za ile, nie wiem, ale jest śliczny, uwielbiam go. Zresztą my mamy w domu króliki, takie domowe maskotki i bardzo dobrze mi się te króliczki kojarzą, także każdy królik u nas mile widziany. Kochani, pakujemy. Są też sztuczne kwiaty, jakby coś. Dobra, jest też wieniec, jest jajo. I wszystko trzeba jakoś zawinąć, kochani, ładnie i do tego ogromnego kartonu. Najcięższe rzeczy na spód, a najbardziej takie delikatne, typu mój wieniec z tamtego roku, który chcę, żeby jeszcze w tym roku powisiał, wpakujemy na sam wierzch. Zastanawiam się tylko, bo ten karton jest naprawdę duży, czy ja dobrze robię, że ten karton, słuchajcie, ja naładuję, a później może nie dam rady gabarytowo, może nie nawet ciężkościowo, tylko gabarytowo go podnieść z tym wszystkim, więc jeszcze się muszę zastanowić. Na razie obfoliujemy każdą rzecz. Jest też takie mniejsze pudełko z Wiledy i może tutaj poukładam te najcięższe rzeczy, a tam takie delikatne, no nie wiem, może pudełko w pudełko. Trochę mi się, słuchajcie, rozjeżdża moja wizja, bo chyba tego nie przemyślałam. Nie jest tego jakoś bardzo dużo, bo zawsze na Wielkanoc jest mniej tych ozdób, natomiast na Boże Narodzenie jest dużo, dużo więcej. W tym roku chyba nie będę jakoś specjalnie dokupować dużo rzeczy. Chciałabym, słuchajcie, przywieźć do domu, przytachać jakoś świeżą choinkę, oprócz tych moich świerków kaukaskich, trzech takich, mniejszy, większy i najmniejszy. Chciałabym taką żywą choinkę sobie postawić w jadalni, w lampeczki, może jakieś bordowe bombki, no zobaczymy. I też mierzymy się z zakupem takiego oświetlenia na zewnątrz, na dom, żeby taka girlanda, wiecie, duży, mały, duży, mały, duży, mały, z fleszem, może ciepłe światło, zobaczymy.
Czy uda mi się zakupić i czy zdąży w ogóle to wszystko przyjść. Wiadomo, delikatne odświeżenie w domu, ale korzystajmy z tego, co jest. A jest tego sporo, więc skoro mam sporo tych ozdób, to po co kolejne kupować? Aczkolwiek, słuchajcie, wszystkie te sklepy tak kuszą, tak pięknym wyglądem, słuchajcie, takimi pięknymi nowymi ozdobami. Za każdym razem jest to coś innego, że chciałoby się wszystko wrzucić do koszyka, a później to wszystko kumuluje się w domu, tak naprawdę. No ale co? Dobra, zaczynamy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Najlepsza byłaby folia bąbelkowa, ale ja takiej nie mam, więc radzimy sobie z tym, co mamy. No i już jedno jest zabezpieczone. O, i taki srebrny króliczek. Ja tego srebrnego króliczka mam jeszcze z trzema małymi. Na razie tych trzech małych nie widzę, więc podejrzewam, że są gdzieś w kartonie z bożonarodzeniowym, wiecie, wystrojem, więc będzie trzeba to donieść później, jak będziemy stroić. Chyba że uda mi się, słuchajcie, przejrzeć jeszcze te wszystkie bożonarodzeniowe rzeczy wcześniej. To wątpię, ale trzeba dać sobie szansę. O, jak pięknie zapakowany. Dobra, bierzemy się za tego dużego królika, ale może za chwilę. Moi drodzy, skończone. Zobaczcie, wszystko popakowane. Duże kwiaty, małe kwiaty. Stroik, stroik. Mam tutaj też koło. Wszystkie porcelanowe rzeczy również mają swoją folijkę, popakowane pięknie, każde osobno, żeby się też nie odkształciły. Się okazuje, że w ogóle mam mało tych jajek. Wydawało mi się, że mam tak dużo jajek, a tu niekoniecznie. Pluszak też jest zapakowany, słuchajcie.
I tutaj została odrobina śmieci, które do niczego się nie będą nadawać, więc to wszystko wyrzucę. Myślę, że spakuję te porcelanowe rzeczy tutaj w ten karton. Będzie mi łatwiej to wynieść, natomiast takie wszystkie delikatne dopiero do tego dużego. Ale też ten karton, słuchajcie, włożę w ten duży karton po wyniesieniu na strych. Także pudło z Wiledy przyda się jak ulał, kochani, jak ulał. Jeszcze tu ma trzymanko. Super. Jedna rzecz, kochani, zrobiona. Wielkanoc jest już na strychu i czeka sobie na wiosnę. Zamknięte, gotowe. Zostało mi tylko posprzątać to, co tutaj jakieś resztki, może odkurzę, powynoszę wszystkie rzeczy i wiecie co? Tam na strychu jest takie fajne, duże pudełko, w które mi się zmieści całe Boże Narodzenie. I tak, wiecie, w głowie się zastanawiam, czy już wynosić, czy po prostu bez sensu, bo dosłownie za miesiąc są święta i może dopiero po tych świętach to wszystko powynoszę gdzieś około lutego, marca. Natomiast, kochani, strucle, jednak pękła, tak jakoś dziwnie, a druga całkiem ładnie wyszła. Obydwie były zawinięte w papier do pieczenia. No zobaczymy, czy będzie smaczne. Na razie sobie odpoczywają, bo jeszcze mocno ciepłe. Szarlotka to pewnie się już nadaje do jedzenia, bo szarlotka, kochani, pieczona wcześniej.